Cześć, tutaj Kuba Karamara. W dzisiejszym materiale postaram się pokazać, w jaki sposób można zlecać teksty na totalnie różne tematy jednej osobie, jednej firmie, jak to wygląda w praktyce, jak to wygląda w agencji copywritingowej, od kuchni, od bebechów, od backstage'u. Zapraszam. No i na dzień dobry pewnie pomyślisz, po co w ogóle zlecać firmie, po co zlecać agencji copywritingowej, przecież to jest słaby wybór, lepiej poszukać freelancera albo 10 freelancerów. No nie, tak nie jest. Niedawno stworzyłem artykuł na temat 59 powodów, dlaczego warto współpracować z agencją kontentową. Mam też parę materiałów na ten temat na tym kanale, ale w tej chwili nie wychodź z tego filmu. Jeżeli możesz, to zostań. Ja później jeszcze przekażę Ci kierunek, w jakim można sprawdzić, dlaczego warto współpracować z agencją. Natomiast dzisiaj chciałbym Ci pokazać, w jaki sposób w agencji odbywa się proces dobierania copywritera do tekstu, jak ten proces wygląda od kuchni, dlaczego tak dobrze, że finalnie kończy się to otrzymaniem dobrych tekstów niezależnie od tematyki. Jeszcze na początek myślę, że warto tutaj obalić jeden mit. Mit o tym, że agencje nie są w stanie stworzyć tekstów dobrej jakości. I wydaje mi się, że mit ten związany jest z dwoma rzeczami. Po pierwsze, na rynku jest jednak sporo agencji, pseudoagencji. Tak, to jest dobre słowo, pseudoagencji, które są 54. pośrednikiem, które finalnie płacą swoim copywriterom 50 groszy za 1000 znaków, które rzeczywiście nie są w stanie przygotować dobrej treści na większość tematów, bo tak naprawdę pracują tam 2 czy 3 osoby, które raz pracują, raz nie pracują, jak im się nie chce. Takich firm czy pseudofirm trochę działa. Ja też nieraz spotkałem się z takimi ogłoszeniami, z takimi firmami, które nie mają frontmana, przed którymi nikt nie stoi, firmy, których nie można zweryfikować i rzeczywiście one psują rynek i sprawiają, że potem mamy takie opinie, jakie mamy, że agencja nie jest w stanie przygotować dobrych tekstów na każdy temat, a to nie jest prawda. No i jeżeli agencja jest dobra, to po pierwsze ma bardzo fajnie opracowane systemy researchowe, ma kilkupoziomową weryfikację, dzięki czemu słabe teksty po prostu nie wyjdą. Ma procesy, dzięki którym wiesz, jakiego produktu możesz się spodziewać. No i wreszcie ma zespół, przynajmniej kilku, czasami kilkunasto czy kilkudziesięcioosobowy, który gwarantuje, że są tam osoby, które specjalizują się w różnych tematykach. I druga rzecz, która jest z tym związana, to wydaje mi się, że jest to pewne niezrozumienie. Czy mówimy o takich typowo tekstach SEO, czy tekstach pod SEO, jakichś artykułach blogowych, nawet nie będę ich nazywał tekstami zapleczowymi, bo to już nie są te czasy, to są po prostu przyzwoite artykuły, z których można się czegoś dowiedzieć. Nie są to treści premium, jakieś treści eksperckie, ale takie zwykłe, standardowe, bardzo przyzwoite treści, które są przede wszystkim nakierowane na SEO, ale też niosą ze sobą konkretną wartość i takich tekstów można spodziewać się od agencji w dobrej jakości. No i dobra, teraz już możemy przełączyć się do mojego komputera i pokażę Ci, w jaki sposób dobieramy copywriterów do tematyk do poszczególnych tematyk naszej agencji. Chcemy na przykład znaleźć copywritera do tematyki związanej z bukmacherką i tutaj mamy taką ankietę, którą wysyłamy niektórym naszym copywriterom. No i na przykład tutaj 10 osób zostało zapytanych o to, jak oceniają swoją wiedzę w tematyce zakłady bukmacherskie, kasyno, poker. 10 osób dostało takie pytanie. 10 osób dostało takie pytanie. No i skala jest następująca. 1 to nie mam kompletnie wiedzy, 6 jestem ekspertem w tym temacie. No jak widzisz, 6 osób odpowiedziało, że totalnie nie zna się na tym temacie, czyli tak te osoby automatycznie odrzucamy. Jedna osoba stwierdziła, że ma wiedzę na poziomie 2, to jest również do odrzucenia. Jedna osoba dała czwóreczkę, no i dwie osoby dały notę numer 5. Z tych osób możemy skorzystać i to gwarantuje nam otrzymanie dobrych tekstów w tym temacie. Jak widzisz, ten proces nie jest bardzo skomplikowany i tutaj mamy a propos wielu, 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 wielu różnych tematyk, ankiety i możemy dobierać ludzi, możemy dobierać copywriterów do poszczególnych tematyk. Wracamy więc do tematu tekstów hazardowych. Tak jak wspomniałem, mamy tutaj dwie osoby. Natomiast następnym krokiem w doborze takiego copywritera jest sprawdzenie, jak aktualne terminy wyglądają. Logujemy się więc tutaj do naszego systemu. Ja tutaj wybrałem już sobie lipiec, żeby nie pokazywać żadnych danych, które nie powinny wyjść na zewnątrz. Normalnie tu oczywiście te wszystkie kratki są wypełnione, aż pękają. No i tutaj sobie sprawdzam, weryfikuję, wybieram poszczególnych copywriterów, no i sprawdzam, który z nich ma wolne terminy, ma wolne moce przerobowe i w wyznaczonym terminie mógłby przygotować taką treść. Z reguły zostawiam sobie pewien zapas czasowy, to znaczy te teksty w większości przypadków są szybciej niż termin, który ustalimy z klientem, a to wszystko dlatego, że w naszej agencji dajemy 100% gwarancję terminu. Jeżeli teksty nie będą w wyznaczonym przez nas terminie, w ustalonym terminie, no to nie bierzemy za nie pieniędzy. No i tak to właśnie wygląda. W ten sposób teksty są przydzielane do konkretnego copywritera. Dzięki temu wiemy, że robi to osoba, która dobrze zna się na temacie i przygotuje fajny content. Pozostają jeszcze dwa pytania, co w momencie, kiedy w danej tematyce mamy jedyneczkę. Tutaj mamy dwie opcje. Pierwsza rzecz to jest content manager może pomóc. Być może content manager sam zna się na takim temacie. Może też poprosić od klienta dodatkowe źródła lub samodzielnie pomóc w przygotowaniu researchu, bazy merytorycznej do takich treści.
Takie teksty są też bardziej dokładnie analizowane, sprawdzane, jeszcze większą wagę do tego przykładamy. I rzecz trzecia, którą my stosujemy u nas w agencji, no to gwarancja satysfakcji. Jeżeli otrzymasz tekst i uznasz, że on jednak nie jest wystarczająco dobry, no to oprócz tego, że oczywiście możemy go poprawiać, no to jeżeli uznasz, że jest kompletnie nie nadaje się, to po prostu nie zapłacisz za niego, chociaż muszę przyznać, że takie rzeczy praktycznie się nie zdarzają. I druga rzecz, która jest też istotna wokół tego tematu, to teksty premium, bo oprócz takich standardowych tekstów dobrej jakości, takich przyzwoitych treści, jest też możliwość zamówienia tekstów premium. No i w momencie, jeżeli któryś z naszych copywriterów przy danym temacie zaznacza szósteczkę, no to wiemy, że on może tworzyć też treści eksperckie. No natomiast tych szósteczek nie ma dużo, więc u nas w agencji współpracujemy również z bazą freelancerów. Większość z nich specjalizuje się tylko w pojedynczych tematach, zagadnieniach, bardzo wąskich niszach. No i my mamy z nimi współpracę, pewne preferencyjne warunki i dzięki temu, współpracując z naszą agencją, masz również dostęp do dużej bazy copywriterów wyspecjalizowanych w poszczególnych tematach. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Wydaje mi się, że teraz już rozumiesz, w jaki sposób dobieramy te treści i jest to ewidentnie plus, dla którego warto współpracować z agencją. A jeżeli to nie jest wystarczający powód, jeżeli to Cię nie zachęca, to ja odsyłam Cię do artykułu, w którym opisałem 59 powodów, dla których warto współpracować z taką agencją, współpracować z agencją copywritingową. Jeżeli masz ochotę i chwilkę czasu, żeby to przeczytać, to zapraszam Cię. Link do tego artykułu znajduje się w opisie materiału. Jeżeli masz jakieś pytania, jeżeli chciałbyś zobaczyć inne elementy działania agencji copywritingowej od kuchni, od zaplecza, to bardzo chętnie opowiem Ci o nich w innym materiale. Wystarczy, że napiszesz komentarz lub po prostu napiszesz do mnie na social media. Zapraszam. Zapraszam do komentowania, zapraszam do pytań. Bardzo chętnie się tym podzielimy. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!